Jestem. <laughs>
Dzień dobry, co by pan chciał zmienić w Kaliszu?
Bardzo dużo chciałbym zmienić, proszę pana. Przede wszystkim tak jak tu już zaczynają robić to drogi, potem polikwidować te rudery, które stoją. I poniszczone są zabytki. Koszary miały być remontowane, to ze starych koszar zrobili nowoczesny obiekt. Gdzie to są te zabytki? Starówkę zmarnowali, nie ma zabytków. No, jeszcze więcej innych takich rzeczy. Czystość w mieście przede wszystkim. Rzeki zanieczyszczone są. O, ja jako wędkarz, nie ma dojazdów do wody, żeby można było, trzeba auto zostawiać 2 kilometry dalej od wody, żeby dojść z wędkami na ryby. No i to no, byłoby jeszcze dużo do gadania, ale to na jakiejś większej sesji.
Dziękuję bardzo. Czy
Ja również dziękuję.
zgadza się pan na udostępnienie tego materiału nieodpłatnie w internecie?
Słucham?
Czy zgadza się pan na udostępnienie tego materiału nieodpłatnie w internecie?
No niech będzie, no ale to chociaż złotówkę moglibyście dać.
Dziękuję uprzejmie.
<laughs> Również miłego dnia nawzajem.
Życzę miłego dnia.